Witam w dwudziestym drugim odcinku Zagrajmy Sniper Elite, który jest jednocześnie rozpoczęciem przedostatniego rozdziału tej gry. Właśnie idzie tutaj, aha, dobrze idziemy. Właśnie, ja z tej strony oczywiście J T Milton i w tym rozdziale będziemy musieli przechwycić prototyp silni-, silnika do... Dobrze, ja to idę? Tak. Prototyp silnika do głowicy rakietowej V dwa, który został przejęty przez żołnierzy N K W D. Naszą pierwszą misją w tym celu, w tym, w tym rozdziale jest zakłócenie komunikacji N K W D, ponieważ nasi dobrzy agenci zakłócili komunikację N K W D w miasteczku Schloss, czyli w miasteczku, gdzie właśnie jest ten silnik przechowywany. Ale dowiedzieliśmy się, że N K W D na wypadek właśnie przerwania tej komunikacji ma, y, ma właśnie zmotoryzowane grupy, ma właśnie zmotoryzowaną grupę kurierów, która musi, właściwie nie musi, która prze, która, no, kurczę, która przekazuje informacje do okolicznych grup w razie przerwania komunikacji. Teraz właśnie takim musimy zniszczyć takie trzy motorki, takie fajne, którymi, w których będą jeździli kurierzy. Oczywiście do tego nadają się potykacze. Motorki nie będą się zatrzymywać. Cóż, jest tego chwila, więc ja może... O kurde. Właśnie, będą nas teraz atakować żołnierze N K W D, to nie mogę prze-, to nie go mogę przerwać nagrania niestety. No i tak będziemy musieli w tej misji... O, jakie fajna snajperka. Oprócz tego, że już wywalimy tych, tych żołnierzy w motorkach, będziemy musieli jeszcze...
A się schował. A i tak go trafiłem. O kurde. Nie lubię tego karabinu. Ale cóż, teraz tylko będzie N K W D, więc nie będzie za dużo M G czterdzieści dwa, więc nic na to nie poradzę. M G czterdzieści dwa to moja ulubiona broń. A właśnie, napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o moim już trzecim z kolei, ale najnowszym intrze, który został zrobiony, już się pochwalę, w programie Sony Vegas dziesięć, najnowszym Sony Vegasie. Mogę się, mogę być z tego dumny, się pochwalić. No i tak będziemy czekać i czekać i czekać, jak już ten gościu przyjedzie i będziemy marnować czas. Nie, wiecie co, ja, ja przewinę nagranie i po prostu katnę i poczekamy, aż on tu przyjedzie, bo to jest bez sensu, marnujemy tylko czas. Wznowiłem nagrywanie, bo jak widzicie, dostałem informację, że jeden z kurierów opuścił sztab i to będzie kurier, który ma przyjazd o godzinie trzynastej zero pięć. Każdy kurier wjeżdża pięć minut po swoim poprzedniku, a jest ich trzech, jeden już jedzie i przy-, będzie przejeżdżał tędy. Drugi będzie przejeżdżał tędy. Pierwszym celem, pierwszego jest cel tam, drugiego jest tam, a trzeci jest oddalony, no kawałek dosyć spory. O, nawet go już słychać, taki, kurde, taki jak mała, nie wiem co to, pszczółka, o. Tam jedzie. O. Czy zbliżymy lornetką. I bum, daleko nie zajechał. No i teraz by- O.
Командир. Командир, у нас там проклятый снайпер.
Прочесать территорию.
No to będzie ciekawie. Właśnie się dowiedziałem, że jeden z oficerów N K W D, nie ten, którego musimy zlikwidować, wysłał do nas jednostki żołnierzy. Więc ja nie wiem, czy ja mam to nagrywać, czy nie. O, jaka ładna tęcza, nawet nie zauważyłem. Ale lepiej tak, tak na wszelki wypadek. Chyba że nic się nie będzie działo, to katnę. Bo seryjnie mamy osiem minut nagrania jeszcze, więc...
Mm. Nie, ja to kapnę i, za i wznowię, jak już się będzie coś działo. Oho, już się coś dzieje, bo widziałem, o, tam biegną. Czy będzie podwójny dead? Tak, jest podwójny dead. A dobrze, że jest, bo oni mieli M G trzy. Bo ci tutaj mieli M G czterdzieści dwa. O, tam idzie jeszcze jeden. No chodź, czekam. Kolejny headshot. Dobra, na razie nikogo tu nie ma, więc zaraz znowu wznowię nagrywanie. No i znowu dostaliśmy informację, że jeden z kurierów wyruszył. Będzie jechał tędy, ale daleko nie ujedzie. Już pod koniec trasy będzie miał nadzieję, że, że mu się uda, a tu nic z tego. O, tu go weźmiemy, będziemy się patrzeć, nawet sobie staniemy specjalnie. Halo, halo, halo. On będzie jechał tą drogą, tą. A, w sumie mógłbym go zabić ze snajperki, ale chcę, żeby to ładnie wyglądało, jak wybuchnie. No, jedź pan. Szybciej. O, jedzie, już go słychać. A dobra, tak go będzie widać. Ważne, żeby było widać. A właśnie, bo ja... A tu jest ten potkacz. O, jedzie. Jedź pan, jedź pan. Niemiecki skuterek. Y. No, daleko nie zajedziesz. Dup. Dobra, teraz pójdziemy w miejsce, gdzie polegnie już trzeci, trzeci kurier. Oj, zawiesiłem się. Tak, tędy mamy iść. Trzeci kurier będzie skręc, będzie jechał stamtąd tutaj. Czemu tutaj mu szybko podłożę? Ja nie chcę, żeby jakiś żołnierz mnie zauważył. O. Ło. Się przestraszył. Chciałem coś zobaczyć. A dobra, nieważne, jeszcze muszę zająć jakąś pozycję. Jakąś w miarę normalną pozycję strzelecką. No może nie tu akurat. <laughs> Nie, bo żeby coś, żebyście... Ło! O kurde.
Dobra, jeden padł. O ty małpo. No, przynajmniej ci od tego tam dowódcy sobie poszli. Tam. Bo ci kurierzy właściwie startują z miejsca, e, gdzie stacjonuje główny... I, no właśnie, no właściwie z ich sztabu, no nie kurierskiego, no to trudno się dziwić. Dobra, następny kurier będzie według tego zegarka, którego mamy tutaj za jakieś dwie minuty, więc wtedy dopiero wznowię nagrania, więc do zobaczenia za chwilę. Trzeci kurier opuścił już siedzibę, a tak szczerze mówiąc, tak się zastanawiałem teraz, że tacy pieczeni kurnie... kurierzy to właściwie wspaniałe danie dla takich piesków, które się tu zapewne zbiorą, żeby zjeść trupy poległych żołnierzy. <laughs> Pieczony kurier w sosie własnym. Już dwóch ich jest, jeszcze trzeci do kompletu. Będzie całe menu, jadłospis. A po tym wyeliminujemy dowódcę sztabu kurierskiego, oficera N K W D. Sobie myślę, o kurde, ile było tych oficerów tutaj. No ale życiem, te motorki są takie strasznie. O. Albo o, tak zrobię. Będziecie mieli troszkę lepszy widok. Jedzie. Jedzie, jedzie, ale nie ujedzie daleko. I bum. No. No już mamy tylko trzy minuty niecałe. Streszczaj się. Tak. Teraz czas na wyeliminowanie przywódcy tego całego... O kurde. Całego sztabu kurierskiego, który znajduje się tu, mam nadzieję, że... O. Headshot. Dobra, mimo dlatego, że... Dobra, po tobie już. Już po nim. Tak, teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko ewakuacja. Czy tutaj jest ten? A, nie ma go, szkoda. Kurde, nawet radia im nie mogę zniszczyć. Dobra, teraz muszę sprawdzić, gdzie my to się... Aha. Tam jak żeśmy szli, dobra. Tam, gdzie miał pojechać bodajże pierwszy kurier.
No i tak, mieliśmy, mam, mieliśmy go zabić, ponieważ on właśnie utrudniłby bardziej, to utrudni komunikację, jeszcze bardziej utrudni komunikację tym żołnierzom w tym całym Schloss, to jest takie miasteczko, miasteczko, nie, nawet niemieckie chyba, gdzie przechowywany jest obecnie ten silnik, ten prototyp do rakiety V dwa. Hurra! Pierwsza misja przedostatniego rozdziału już za nami, a ja zapraszam was na następny odcinek i jak zwykle zapraszam do subskrybowania mojego kanału, kanału i komentowania moich filmików. Na razie.